Welcome to Q and A Part two. Zaczynamy z pytania kolejne i odpowiedzi. Dorota Grobelna. O Jezus, ale wiadomość duża. Ehm, może parę słów o kształtach kolczyków, które nadają się lepiej do gojenia konkretnych miejsc. Ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ jest przekłuć bardzo dużo. Proponuję zerknąć na nasze filmiki. Dużo przekłuć jest tam omówionych. Wyjaśniam, jakie kolczyki najlepsze są do danego przekłucia. Jeżeli interesuje coś konkretnie, to zadajcie no, bardziej sprecyzowane pytanie o, o jakie przekłucie, jakie przekłucie Was konkretnie interesuje i wtedy postaram się najlepiej na to, jak potrafię odpowiedzieć. Kiedy warto wymienić kolczyk lub go skrócić, a kiedy podtrzymać jeszcze, mimo że minął zwyczajowy czas gojenia danego przekłucia? Kiedy warto wymienić kolczyk? Najlepiej kolczyk jest zawsze wymienić dopiero po pełnym wygojeniu. Natomiast jeżeli czujecie dyskomfort związany z długością przekłucia, a powiedzmy nie odczuwacie bólu, nie ma żadnej opuchlizny, udajcie się do swojego piercera na taką konsultację, kontrolę. Jeżeli on stwierdzi, że po jakimś tam upływie czasu od wykonanego przekłucia nadaje się ono do wymiany ozdoby, na pewno, na pewno zostaniecie o tym poinformowani i piercer może Wam pomóc w wymianie tego kolczyka. Eee, czy spanie na boku utrudnia gojenie? Może wpływać na rozwój ziarniny? Najlepiej nie zasypiać na przekłutej części ciała, ponieważ każde przekłucie jest raną. Rana, żeby się mogła lepiej goić, powinna sobie spokojnie oddychać. Oczywiście wiadomo, że pewnych rzeczy się przeskoczyć nie da, tego co robimy w czasie snu nie kontrolujemy, ale przynajmniej świadomie nie kładźcie się na przekłuciu, aby na nim zasnąć, ponieważ utrudnia to właśnie oddychanie rany, może Was po prostu to miejsce boleć. Układając się na poduszce można zahaczyć przekłuciem, jeżeli jest to na przykład przekłucie w okolicach głowy, można zahaczyć o poduszkę, co może mieć wpływ właśnie na rozwój ziarniny, ponieważ ziarnina najczęściej powstaje w wyniku uszkodzenia mechanicznego i w miejscu, w, w którym nastąpił ucisk na kanał, tam będzie powstawał przerost tej tkanki zwany właśnie ziarniną. I ostatnia część tego pytania, jak rozpoznać w pełni zagojone przekłucie? No tu jest trochę taka przewrotna odpowiedź, bo jeżeli ja odpowiem, że przekłucie zagojone jest wtedy, kiedy nie boli, nie jest zaczerwienione, nic się z niego nie sączy, No to tak równie dobrze może być po, nie wiem, dwóch tygodniach od przekłucia, dajmy na to pępka. No niestety, tak jak już w poprzednim odcinku na temat pępka się wypowiadałem, że jest to przekłucie, które dosyć długo się goi. Nie zawsze takie objawy są oznaką zagojonego przekłucia. Dlatego właśnie są jakieś konkretne przedziały czasowe dla danych przekłuć i najlepiej się jest po prostu sugerować takimi przedziałami czasowymi. E, oczywiście nie zawsze, jeżeli, nie wiem, no pępek czy chrząstka, jedno się goi do pół roku albo dłużej, chrząstki kilka miesięcy. E, nie zawsze jest to tak, że cztery miesiące i jest zagojone, czy dziewięć miesięcy, sześć miesięcy, trzy miesiące i pępek jest zagojony. Najlepiej jest zawsze to skontrolować chociażby po połowie tego, nazwijmy go, wyznaczonego czasu ze swoim piercerem, no a właśnie takiej diagnostyce. <laughs> Niech piercer się wypowie, jak to według niego wygląda i, i czy, czy, czy jest już podgojone, czy zagojone. Hmm. Karolina Woźniak. Też dużo. Rozciągałem kiedyś uszy spiralami do dwunastu milimetrów. Oczywiście porobiły mi się słoneczka. Od jakichś czterech pięciu miesięcy nie zakładam tuneli, bo liczę na to, że dziury same się zrosną. Wszystko było super. Jedną dziurę mam na etapie powiedzmy trzy cztery milimetry, a drugą pięć sześć. I dalej chyba nie chcą się zrastać. Jest duże prawdopodobieństwo, że zrosną się same do zera. Czy będę musiała zdecydować się na zabieg rekonstrukcji płatków? Nie wiem, czy istotna jest informacja o tym, że rozpychałam uszy zawsze o dwa milimetry, średnio co miesiąc półtora. No tu jest ciężka sprawa, ponieważ no, raz, że podstawowy błąd, przynajmniej według mnie, ja nie uznaję spiralek jako rozpychacze, ponieważ nie są okrągłe, nie rozciągają równomiernie kanału, stąd powstają słoneczka, bardzo często blowouty, można rozerwać kanał i yy, wszystko zależy od tego właśnie, w jaki sposób było ucho rozciągane, jakim tempem, czy był używany odpowiedni poślizg. Tu przy dwunastu milimetrach kanały teoretycznie powinny się zejść do tak zwanych klasycznych dziurek. No, natomiast tak jak powiedziałem, wszystko ma znaczenie. Jeżeli kanał się naderwał, czy powstało słoneczko, no bardzo ciężko będzie ściągnąć ten kanalik do minimum i czasami no, jedynym wyjściem jest właśnie rekonstrukcja płatka.
Alzalew zero dwa jedenaście. Przez ile czasu należy przemywać przekłucie chrząstki? Chrząstki teoretycznie goją się około trzech do czterech miesięcy. Najlepszym rozwiązaniem jest pielęgnować to przekłucie przez cały ten okres gojenia. Natomiast jeżeli będziecie dbać przez pierwsze, powiedzmy, dwa miesiące naprawdę systematycznie, regularnie, po tym czasie no nadal do końca tego okresu należy to pielęgnować. Nie musi to być już aż tak idealne to pielęgnowanie, że koniecznie wyznaczone dni, czyli no codziennie, dwa razy dziennie. Można to robić raz dziennie, co drugi dzień, ale aby ten pierwszy etap gojenia, powiedzmy połowa tego przedziału czasowego, była naprawdę systematycznie i z sercem robiona. Następne pytanie. Magda Rutek. Czy można czyścić czymś innym niż Octeniseptem? W sumie tak. Bardzo dobrze się sprawdza woda morska lub roztwór soli morskiej. Za granicą praktycznie większość piercerów poleca Saline Solution, a jest to no, po prostu roztwór soli morskiej. Niektóre etapy gojenia mogą, w niektórych etapach gojenia można skorzystać na przykład z okładów, z rumianku, z sody, z kory dębu. Natomiast jeżeli chodzi o samą pielęgnację przekłucia, no to jest Octenisept, sól morska, woda morska. Julcia zadała pytanie, czy kolczyki z bioplastu też strasznie szkodzą. Dotyczy to, pytanie było zadane pod jakimś naszym filmikiem dotyczącym przekłuć okolicy ust. Powiem tak, materiałów, z jakich są wykonane kolczyki, które by nie powodowały uszkodzenia szkliwa, osuwania się dziąseł, odsłaniania szyjek zębów, nie ma takich materiałów. Wszystko może spowodować zniszczenie niestety tych naszych zębów. Różnica polega na tym, że jedne materiały robią to po prostu dosyć szybko, a, a, a Bioplast, P T F E, Bioflex no, robią również niestety zniszczenie, ale robią to po prostu dużo wolniej. No i co, znowu szybko poszły odpowiedzi na pytania. Koniec odcinka. Pamiętajcie, jeżeli macie jakieś konkretne pytania dotyczące Waszych problemów, zadawajcie w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku. Salut!